Panie Adamie, jest ze mną pan Adam Orzech z Naturalnej Energii Plus. Jesteśmy na instalacji mikrobiogazowej. Jeśli byłby pan uprzejmy powiedzieć coś więcej, co to za instalacja, gdzie się znajdujemy?
Dzień dobry. To jest instalacja o mocy czterdziestu czterech kilowatów, zasilana gnojowicą trzody chlewnej. Do zasilenia tej biogazowni wystarczy obsada trzystu macior w cyklu zamkniętym, czyli wraz z całym dochówkiem. I jest to biogazownia, która pracuje tylko i wyłącznie w oparciu o gnojowicę, czyli jest to instalacja monosubstratowa.
Rozumiem. A mówiąc wprost, jak rolnik, który jest właścicielem tej instalacji, może na niej zarobić? Jak to działa?
No, ten rolnik zarabia na kilku płaszczyznach. Po pierwsze, ta biogazownia wytwarza około trzystu megawattogodzin energii elektrycznej rocznie. sto pięćdziesiąt używa na potrzeby własne, więc nie płaci już rachunków w ogóle, oraz sto megawattogodzin sprzedaje na zewnątrz, tak minimum. A klient zużywa całe ciepło, ponieważ cykl hodowli macior wymaga e, dużo, dużej ilości ciepła, e, a więc zaprzestał stosowania e, kotła na ekogroszek o mocy stu kilowatów i pompy ciepła o mocy trzydziestu kilowatów. Ta biogazownia o mocy czterdzieści cztery kilowaty energii elektrycznej zapewnia sto procent zapotrzebowania na energię własną, zapewnia nadwyżki i pełne ciepło dla obiektu.
Czy, czy w tym przypadku liczyliście Państwo stopę zwrotu dla tego konkretnego gospodarstwa z tej inwestycji?
W tym przypadku szczególnie liczyliśmy stopę zwrotu, bowiem kli-, bowiem klient zdecydował się na inwestycje bez dotacji. Nie było wtedy dostępnych dotacji, ale według wstępnych kalkulacji wychodziła mu stopa zwrotu na poziomie siedmiu do ośmiu lat. Dzisiaj wie, że jest dużo krótsza, bez dotacji. Natomiast klient korzysta z taryfy F I T przy sprzedaży nadwyżek energetycznych.
Jak Państwo widzicie, stopa zwrotu tej inwestycji określona przez pana Adama Orzecha to siedem osiem lat i to jest maksymalny obecnie liczony czas zwrotu. Myślę, że przy obecnych cenach energii, możliwości zagospodarowania pofermentu i wielu innych czynnikach stopa zwrotu z inwestycji mikrobiogazowej jest znacznie krótsza. Zyski z tej inwestycji rysują się same, przedstawił je dość klarownie pan Adam Orzech, więc myślę, że nie ma wątpliwości, czy warto inwestować dzisiaj w biogazownię.